O, tutaj jest widok. O, lasy tutaj sadzą. Co to jest? Kurde, jakieś zabagnione miejsce, kurde. Ojej, co to jest? Bagno tu jest. Ale dziwne, ale dziwne miejsce. Holender, nie wiem, nie wiem jak długo się tędy idzie. Ja pierniczę. Szkoda, że nie wiedziałem, że mogę tu skuterem odjechać. Dobra, przejdę się kawałek, ale nie wiem ile czasu na piechotę będę szedł. Tęsknię, moi drodzy, trochę za Polską. Na szczęście już mam kupiony bilet na sierpień. O Holender, już kwitną wierzbówki, te kwiaty. One w sierpniu kwitną, ale w tym roku jakoś tak wcześnie. Ciekawe, czy ta roślina jest trująca, czy nie. Dajcie znać w komentarzach, muszę o tej roślinie więcej przeczytać. Wierzbówka. Zastanawiam się, ile się tu idzie do zamku Restormel. Kurde, nie wiem, czy zdążę. Coś o tej godzinie piątej słońce jakoś tak już jest dość inaczej położone. W czerwcu to był, moi drodzy, długi dzień, ale w Kambodży i tak jest znacznie gorzej niż tu. W Kambodży to się robi ciemno o godzinie siedemnastej, a tu przynajmniej latem dzień jest długi. Kurde, nie wiem, po co ja tu piechotą idę. Ja nie wiem, czy mi się tutaj opłaca iść, ale nie ma tu żadnych samochodów. Na to wygląda, że chyba samochody tu nie jeżdżą. Ale tu fajnie. Kurde, no. Dokąd ja tędy pójdę? Myślałem, że ja znajdę jakąś ciekawszą miejscówkę do łażenia. Tylko się tak sobie. Może zaraz będzie wylotówka jakaś. Szczerze mówiąc, to chyba dobrze, że nie pojechałem dzisiaj dalej. Za późno z domu, moi drodzy, wyjechałem. Olej też kupiłem do mojej Hondy. Nie patrzę, jaki mam model, ale silnik czterosuw sto dwadzieścia pięć C C. I kupiłem sobie olej, bo się pytałem, czy trzeba czasami doładowywać i dolewać do silnika. Trzeba. Ostatnio dużo jeździłem, a olej wymieniałem bodajże już dobre kilka miesięcy temu. Nie pamiętam kiedy, ale dosyć dawno wymieniałem olej. Chyba w maju albo jakoś tak.
No kurde, no teren prywatny. No nie, no to ja chyba nie będę mógł tu nagrywać. Ojej, jakie to są ładne lasy zaraz. Chyba nie ma, no to super. Ale nie, Holender, chciałbym nagrać tamte lasy z daleka. Ale jak to jest teren prywatny, co tu jest? Tutaj coś jest, moi drodzy. Chyba znalazłem jakąś ciekawą miejscówkę. Można chyba tędy iść. Ojej, gdzie ja jestem? Mamy jakiś potok górski koło Lostwithiel. Ojej, ja się muszę tam przejść do góry. Jestem ciekaw, co tam jest. Ale fajna, ale fajna miejscowa. Nie chodziłem po lasach Lostwithiel. No to są lasy. Ale ciekawa miejscowa, powiem wam. W tym roku padało dużo w lipcu. Czekajcie, bo coś mam tutaj chyba brudne to GoPro. Holendy. Nie wiem, czy ja nie wyciągnę, nie, nie da się chyba tego od wewnątrz wyczyścić. Mam wrażenie, że jest lekko brudne i zaparowane. Problem w tym, że nie jest podpisane, co tu do choroby jasnej jest za miejscowa. Może tędy się idzie do tego zamku, o którym ta babka gadała. Nic, dobra, przejdę się tędy i zobaczę. Fajne drzewa tu są. Ale fajna miejscowa. Kurde. Ale fajny wodospadek. Wow, jak to fajnie wygląda. To są kurde wodospady, moi drodzy. Ale tu, ale tu woda musiała nieźle spływać. Ale fajnie tak pachnie w lesie. Mieliśmy bardzo takie intensywne opady deszczu. Ale fajnie jest teraz zapach w lesie. Ale fajnie. Ale w tym samym czasie jest też dosyć tak ciepło, powiem wam, prawie jak w Polsce. No nie no, ja trochę przesadzam. Ale temperatura nie jest niska. O kurde, ale dziwna miejscówka. Jestem normalnie w lesie w Lostwithiel. Kurde, jak to stromo.
Ale fajny las. Pozwólcie, że się tędy przejdę. Ja nie wiedziałem, że Lostwithiel ma takie ładne lasy. Wow, ale fajne drzewa tu są.